Lecimy, druga recenzja, recenzja słuchawek Sony. Kosztowały one 700 zł. Wyciągamy pudełeczko ciekawe, nie powiem. Otwieramy je. Faniśko, o kurde, tutaj miłe zaskoczenie. Piękny pokrowiec. Instrukcja obsługi. I jakieś tam karteczki. Tutaj też mamy instrukcję, jak podłączyć słuchaweczki. To sobie schowamy do pudełka z powrotem. Kurde, nie ogarniam tego, ja mam 5 IQ. Dobra. Otwieramy. Tak się prezentują słuchaweczki. Mamy opcję Bluetooth i na kabel. Są niepozorne, ale jak je przymierzałem w sklepie, jeszcze raz je przymierzę. Są wygodne, posiadają funkcję wytłumienia dźwięków otoczenia, więc to jest zarąbiste moim zdaniem. Dobra, teraz podłączę je szybko do telefonu mojego drugiego. Puszczę muzykę. Dobra, leci. Bas niezły mają. Dobra, starczy, myślę. Wyglądowo, no są ładne, są takie, nie wiem, jak to powiedzieć, mi się podobają osobiście i szczerze dam ocenę taką, myślę, 8 na 10 na spokojnie. To są te słuchaweczki. Dobry basik, fajny pokrowiec, fajne zapakowane, opcja wytłumiania otoczenia, no tak po prostu dobre słuchawki. Ocena 8 na 10. Tyle. Dziękuję.